Dlaczego w keto w ogóle nie jestem głodny i czy się tym przejmować? Nie jadłem już dwadzieścia godzin i nadal nie chcę się jeść. Co ja mam zrobić, kocur? Wmusić w siebie posiłek? Bo już zaczynam się bać. Takie oraz inne pytania często pojawiają się na kanale i jest to normalne, no bo, bo żyjąc te kilkanaście, kilkadziesiąt lat na tym krótkotrwałym, no i szybko wypalającym się paliwie zwanym węglowodanami, no przyzwyczailiśmy się, że będziemy musieli jeść jak chomiczek niemal non-stop, rozpychając żołądek, no i cierpieć na wzdęcia, zaparcia, inne pierdzenie, gazując całe otoczenie. Dlaczego w takim razie w keto przywracamy się do normalności, jemy w porywach dwa razy dziennie i czas na przygotowanie pięciu posiłków oraz liczenie kalorii możemy przeznaczyć na nasze hobby czy spędzić go z rodziną? To proste, zapraszam. Po pierwsze, ketogenicznych organizmów nie można szablonowo porównać z typowym zjadaczem chleba i ziemniaków. No bo zobacz, normalny, nieotyły człowiek ma zmagazynowane około dwa tysiące kalorii w glikogenie, czyli inaczej mówiąc w węglowodanowej energii. Węglowodany są energią naprawdę szybko się spalającą, dlatego ona jest właśnie magazynowana przede wszystkim w mięśniach i w wątrobie, no żeby szybko to wykorzystać i żeby poleciało. <laughs> No jak zjesz nadmiar węglowodanów, no to przekonwertuje się to wszystko w tłuszcz, z którego nie skorzystasz, dopóki właśnie nie wykorzystasz yy, glikogenu. Skomplikowane, ale tak to działa. Ten sam nieotyły i normalny facet, taki jak ty czy ja, w komórkach tłuszczowych potrafi zgromadzić z kolei od pięćdziesięciu tysięcy do stu tysięcy kalorii, czyli ile? Nawet do pięćdziesięciu razy więcej niż właśnie glikogenu. I już samo to powinno dać ci do myślenia, ile z tej energii możesz użyć, gdy twoim właśnie głównym źródłem energii jest tłuszcz, a nie węgiel, który ciągle musisz dorzucać do pieca, żeby nie być głodnym, mieć właśnie energię, no bo te dwa tysiące kalorii, no to umówmy się, no szybko się skończy. Jeden cięższy trening i tak naprawdę połowa z tego źródła jest już zużyta, twój mózg tam się drze, cukru mi dej, bo zaczynasz właśnie z sił opadać, no jakieś tam sygnały idą przecież, żeby coś do tej mordy włożyć. A jeśli jesteś dodatkowo na popularnej redukcji, gdzie narzucasz na organizm dodatkowe <laughs> jeszcze restrykcje kaloryczne, przeważnie na tłuszcz z pożywienia, z powodu właśnie braku tej substancji, czyli tłuszczu, no co się dzieje z twoją leptyną, czyli hormonem sytości? No, no nie istnieje wręcz. I co się potem dzieje? Sięgasz co dwie trzy godziny do lodówki, uzupełniasz ten węgiel chlebkiem, bułeczkami, ryżusiem i takimi tam innymi ziemniaczkami. Z drugiej strony spójrzmy na to, jak zachowuje się dobrze zaadaptowany organizm ketogenika. On ma gdzieś swoje drugorzędne paliwo, czyli właśnie glikogen i korzysta od razu właśnie z tych stu tysięcy kalorii zmagazynowanych w jego komórkach tłuszczowych, stąd jego organizm no, ciągle ma duży, chory wręcz zapas energii, no jego mózg ciągle hula na ketonach, więc jest szczęśliwy i wręcz naćpany wysoką energią i nawet no, po ciężkim treningu no, nie chce mu się jeść. No. Dlaczego? No bo w tej energii ma jeszcze dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy kalorii, no. No i taki chłop też nie musi jeść co dwie godziny, jego posiłki są dużo rzadsze, mniejsze objętościowo, ale za to właśnie wyładowane dużo większą ilością energii, no często jest to około dwóch tysięcy kalorii nawet, z czego większość to tłuszcz. Leptyna jest więc na wysokim i relaksującym dla mózgu poziomie. Wspólną zasadą dla wszystkich jednak jest to, żeby ruszyć swój własny zmagazynowany tłuszcz, no musisz rozładować najpierw cały glikogen, który nagromadziłeś właśnie w mięśniach i w wątrobie. No niestety, Nie jest to takie łatwe dla człowieka korzystającego na bieżąco z węglowodanów, no bo no brak mu po prostu odpowiednich enzymów, no skoro się nie zaadaptował do trawienia właśnie tłuszczu, dorzuca jeszcze cały czas węgiel, no to proces adaptacji po prostu nigdy nie zajdzie i stąd redukcja na węglach, no to jest zwłaszcza w ostatnich fazach, no męczarnia, no każdy chyba przez to przechodził, ciągłe rozdrażnienie, brak energii, która się po prostu marnuje, ogromny deficyt kaloryczny, rozjechane hormony, tak zwany wilczy głód i zmiany nastrojów, no bo no jak ma tak nie być, no skoro niektórzy redukują na pięćdziesięciu gramach tłuszczu, skąd ta leptyna ma być? Na keto nie jest to problem, bo jak wiesz, no węgiel to nasze drugorzędne paliwo, stąd nasze ciała dużo chętniej sięgają właśnie po, po to, co mamy odłożone, no. Czyli po tłuszcz, który no konwertujemy sobie w ketony. Jakby tu prosto jeszcze teraz przedstawić to wszystko, o, jak zwykle na przykładzie świni, jeśli twój żołądek przyjmiemy za takie o, e, korytko, z którego twoja wewnętrzna świnia pobiera energię na bieżące wydatki, no, może dojść do dwóch sytuacji. W pierwszej, twojej świni zabrakło energii z diety. Myśli sobie, oho, szukam tego po ciele, bo zaraz będę głodna. No i co? No niemal natychmiast, no. Znajduje ogromne pokłady właśnie tych stu tysięcy kalorii. I co robi świnia? Świnia chudnie, bo przerabia swój własny tłuszcz na ketony w bardzo komfortowej sytuacji, w której jest, no bo zaadaptowana była, jej enzymy trawienne od razu przerabiają tłuszcz w energię, leptyna jest na wysokim poziomie, a świnia nie jest głodna, no. W drugiej sytuacji co się dzieje? Dorzucasz na przykład za dużo tłuszczu. No i co? Na glukometrze nadal masz wysoki wynik, dajmy na to półtora milimola, ale świnia stoi w miejscu z wagą. Bo zamiast przerabiać właśnie swój zmagazynowany tłuszcz, przerabia ten właśnie, który podałeś mu z diety, no na ketony. Ten, co do koryta wpadł. No proste, nie? I niezależnie w której sytuacji świnia się znajduje, nie jest po prostu głodna. Głód i uczucie braku energii w końcu się pojawi. Wcześniej niż oczywiście zmarnujesz te sto tysięcy kalorii, bo przecież musisz dostarczać też witamin, minerałów, no i pierwiastków śladowych, ale no nie będzie to po kilku godzinach, a dużo, dużo później wręcz. No prawdopodobnie będzie to ze dwadzieścia godzin albo i więcej. Prawdopodobnie już teraz wpadłeś na to sam, że to czekaj, kocur, skoro mam tyle kalorii w postaci tłuszczu, to mogę naprawdę jeść dopiero wtedy, gdy jestem głodny i nic się nie stanie? No jeśli nie czujesz się osłabiony, tryskasz energią jak większość z nas ketogeników i jeśli nie cierpisz na żadne przewlekłe choroby i nie przyjmujesz leków, właśnie zgłębiłeś tajemnicę, że jeszcze kilka tysięcy lat temu nasi przodkowie bez kalkulatora w ręku słuchali swojego ciała po prostu, no byli szczupli, zdrowi, nie chorowali na żadne cukrzyce i inne insulinooporności, no bo po prostu jedli co kilkanaście godzin i byli zdrowi. Tak to właśnie wygląda. Dzięki, że byłeś ze mną w tym filmie. Niezależnie na jakiej diecie jesteś, życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Pamiętaj, zostaw sobie trochę tej głupoty w głowie, no bo jak, co Ci mam dużo mówić, no jak już posiadłeś wszelką wiedzę, to nie masz po prostu nic nowego do powiedzenia. Także do następnego.